Witam serdecznie. Paryż, stolica i największe miasto Francji. Mieści się w dolinie Sekwany. Pierwotna osada celtycka w średniowieczu była w cieniu takich miast jak Lyon czy Bordeaux. Aktualnie Paryż ma dwa miliony mieszkańców i jest centrum politycznym i ekonomicznym kraju. Całą aglomerację paryską zamieszkuje około dwunastu milionów ludzi i można ją rozmiarami porównać z Londynem. Historyczne centrum Paryża to wyspa Île de la Cité na Sekwanie, na której jest katedra Notre Dame de Paris. Katedra Notre Dame to przykład architektury gotyckiej. Zbudowana na wyspie na Sekwanie na miejscu po dwóch kościołach w latach tysiąc sto sześćdziesiąt trzy do tysiąc trzysta czterdzieści pięć, czyli budowana była ponad sto osiemdziesiąt lat. Katedra jest przykładem bazyliki z galeriami i pięcioma nawami bocznymi. Aktualnie jest w remoncie, nic nie ma do niej wstępu, a nieszczęście piętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w godzinach wieczornych około osiemnastej pięćdziesiąt był to pożar, w wyniku którego zawalił się dach oraz iglica katedry. Przykładem bazyliki, którą wzniesiono dosyć współcześnie, jest bazylika Sacre Coeur na wzgórzu Montmartre. Kościół w stylu romańsko-bizantyjskim ukończono w przededniu pierwszej wojny światowej tysiąc dziewięćset czternastego roku. Kościół nazywany jest Białą Bazyliką od białego granitu, który jest na elewacjach ścian. Jest to dokładnie trawertyn. Ze wzgórza można podziwiać panoramę Paryża. Kolejną atrakcją Paryża, którą możemy podziwiać, jest Łuk Triumfalny. Jest to pomnik na placu Charlesa de Gaulle'a, wzniesiony na cześć poległych w wojnach za czasów rewolucji francuskiej i wojen napoleońskich. Na łuku są cztery relify, czyli płaskorzeźby na kamiennych płytach. Pierwsza to Marsylianka, druga koronacja Napoleona przez boginię zwycięstwa, czyli Wiktorię, trzecia to obrona Francji tysiąc osiemset czternastego roku i ostatnia to pokój. Będąc w Paryżu, obowiązkowym punktem wizyty jest Żelazna Dama. I nie chodzi mi o panią premier Wielkiej Brytanii, ale o wieżę Eiffla, symbol miasta i całej Francji. Wieża waży dziesięć tysięcy ton, co siedem lat jest malowana antykorozyjnie, Z pomocą sześćdziesięciu ton farby. Zbudowana na wystawę światową w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym na stulecie rewolucji francuskiej. Pierwotnie zakładano, że się ją rozmontuje po dwudziestu latach, ale udało się ją ocalić i do tej pory odwiedziło ją około dwustu milionów turystów. Na szczyt prowadzi tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć stopni. Co ciekawe, koszt wieży około osiem milionów franków, na dzisiejsze złotówki około sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Ponad trzy czwarte kosztów budowy zwróciło się w ciągu pierwszych sześciu miesięcy od otwarcia wieży dla turystów. Jest to bardzo dochodowa atrakcja turystyczna. A co ciekawe, Gustav Eiffel odkupił prawa autorskie do projektu tej wieży od swoich pracowników, którzy ją zaprojektowali, a patent zgłosili do urzędu. Będąc w Paryżu, nie można nie zauważyć dwustu osiemnastu kilometrów tras metra. Łącznie trzysta dwie stacje, szesnaście linii. Stacje spójne w stylu, z wpływem secesji. Pierwsza linia powstała w tysiąc dziewięćsetnym roku i metro jest sukcesywnie od tego czasu rozwijane. W planach do dwa tysiące trzydziestego są cztery nowe linie oraz przedłużenie istniejących. Naprawdę brawo i szacun. No to już koniec mojej jednodniowej wycieczki do Paryża. Pora na lotnisko. Port lotniczy Paryż-Roissy Charles de Gaulle, kod C D G, około dwadzieścia pięć kilometrów od centrum Paryża. Posiada trzy terminale. Pierwszy najstarszy, drugi specjalnie dla linii Air France, trzeci loty czarterowe i tanie linie. Terminal drugi to mniej więcej sześć osobnych budynków, jak dworzec kolejowy z literami od A do F. Posiada podziemny dworzec kolejowy sieci R R, R i T G V, T G V. Dotrzemy tam ruchomymi chodnikami. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału.